Ryby, marzyciele zodiaku. Jeśli urodziłeś się między dziewiętnastego lutego a dwudziestego marca, to twój znak to ryby, dziecko żywiołu wody, rządzone przez Neptuna, planetę snów, intuicji i duchowości. Ryby mają w sobie niezwykłą wrażliwość i empatię. Potrafią wyczuć emocje innych jak nikt inny, a ich serce jest otwarte na dobro i piękno świata. To urodzeni marzyciele, artyści i wizjonerzy, którzy potrafią widzieć magię w codzienności. Są romantyczne, kreatywne i głęboko intuicyjne. Często kierują się przeczuciami, które okazują się trafne. Uwielbiają pomagać innym, czasem nawet stawiając cudze potrzeby ponad własne. Jednak ich delikatna dusza potrzebuje spokoju i chwil w samotności, by naładować energię. Czasem uciekają w swój świat wyobraźni, by oderwać się od twardej rzeczywistości. Ryby wierzą, że miłość i dobroć mają moc zmieniania świata. Gdziekolwiek się pojawią, wnoszą spokój, ciepło i nutę magii. Z nimi życie jest jak piękny sen, pełne uczuć, inspiracji i głębokich rozmów.